Wiem, że z waszej strony, ja nie mam pretensji do was. Nie mam absolutnie nic.
A ja mam właśnie pretensje do nas, wiesz?
Michał, Michał, a czemu kurwa on nie mógł mnie podnieść i postawić mnie? Jaki kurwa, cieszymy się, mamy bekę, nie? Ja cię podnoszę i się stawiam z powrotem. A nie, rzucam cię i jeszcze całym ciężarem ciała on na mnie spadł, nie?
Nie no, jestem ogólnie wkurwiony tak naprawdę.
Gdyby ta noga mi się wygięła, Michał, Michał, gdyby ta noga mi się wygięła,
Dobra, Tyburski jest out z federacji do kolejnej gali. Jest pierwszy statement.
gdyby on mi nie ciężarem swojego ciała, gdzie on waży 100 kilo
Kontuzję Wrzoska, ale tam niedużo brakowało, żeby poszły dwa kolana, nie? Ja miałem analogiczną sytuację ze Smolastym na treningu, że mi padł całym ciężarem, a miałem nogę zgiętą, nie? I też, wiecie, jak padniecie sami, to jeszcze okej, ale jak jeszcze jest 80 kilo na to, to wtedy to kolano wam strzela. Pojebana ta kontuzja jest.
ponad. Wiesz, ja jestem średniego wzrostu mężczyzną, naszej drobnej budowy, sam wiesz, bo celowaliśmy razem, nie? Typ 100 kilo upada na ciebie, a ja mam nogę zawiniętą pod środek, nie?
Nie no, to ja widziałem
No i przede wszystkim tam ochrona, nie? Okej, gość go podnosi, ochrona nie reaguje. Gość już przewrócony, mówisz, ała moja noga, ochrona dalej stoi. Ja nie wiem, co oni tam robią. Oni mają jakieś słuchawki w uszach pozakładane. Ochrona mega mocna. <laughs> A też wystarczyło być konsekwentnym. W pewnym momencie wystarczyło zmienić ochronę, nie?
to stary, nie?
<laughs> Wszystko to jest ta konsekwencja.
Więc kurwa
Zresztą ci mówię, no, chciałbym podziękować, mówię, całej organizacji Fame. Fame to jest kurwa najlepsza organizacja, no powiedziałbym w Europie, kurwa, nie ma takich kurwa kotów jak wy, naprawdę, jesteście kurwa, no, nikt nigdy nie dbał o mnie tak jak
Znaczy Wrzosek, ja ci dam radę, nie? Bo ja też miałem obiecywane kiedyś, że tam, że będę miał zwrot za zabieg i tak dalej. Nie patrz na słowa, a patrz na czyny. Będziesz dziękował, jak wszystko zostanie dowiezione, nie? Bo ja też miałem różne zapewnienia. <laughs> I się skończyło, wiesz, specyficznie.
wy, nie?
Wiesz co?
Wy czy oni, nie wiem, czy mogę mówić wy, czy oni bardziej.
<laughs> Jak chcesz, możesz mówić.
Jak mam mówić? Bąbelosku, wy. Bo bez ciebie, kurwa, ten fame nie, bez ciebie ten fame nie istnieje.
Ogólnie
Dzisiaj mówię, inni szefowie byli u mnie. I ja im mówię, wracajcie Bąbelosa.
będzie dobrze, na spokojnie.
Ja uważam, że powinni przywrócić Boxdela, koniecznie przed moim materiałem. Ej, w ogóle jaki to jest pomysł, nie? Nie byli na pogrzebie jakiejś, nie byli na pogrzebie mamy kolegi. To zamiast napisać prywatnie do kolegi moje kondolencje, to oni sobie wymyślają, nie byliśmy na pogrzebie mamy kolegi. To musimy koniecznie ogłosić to, że nie byliśmy na pogrzebie mamy kolegi na gali dla widzów. Co to widzów obchodzi, że nie byliście i że chcecie złożyć kondolencje?
Kurwa mać, oni są turbo dziwni. Napiszcie do kolegi prywatnie, że moje kondolencje, przepraszam, że nie byliśmy na pogrzebie. A chłop wchodzi do oktagonu, bo chce złożyć kondolencje i zamiast złożyć kondolencje, robi kontuzję, podnosi Wrzoska i mu przewraca go, w efekcie czego Wrzosek wywalony z walk na rok. A być może już do końca, nie? No bo on już jest pod 40 i być może już nigdy nie wróci, nie? Do pełnej świetności. Do pełnej formy.
Czemu kurwa mnie zaprosili do bandy?
To pogadają.
Czemu mnie zaprosili do bandy mnie?
No bo mieliście teraz też ten turniej. Wzięli...
No a kto?
Po prostu Wrzosek, generowałeś słabe zasięgi, teraz generujesz dobre, bo się jest o tobie głośno, ale spokojnie, nie? Jak będzie znowu o tobie cicho, to znowu <laughs> będzie odbijane. Luz.
Zobacz, Krzysztof, kiedy będzie?
Wszyscy byli w
Bliżej 20:30 się łapiemy, a z Krzysztofem o 20, tak?
Superancko, czyli za 15 minut, idealnie.
Aha.
Powiem tak, na samym początku Krzysiu, ogląda nas też Sylwester na swojej transmisji.
Mam tego świadomość. Mam tego świadomość.
<laughs> No i co? No i ogólnie co? Musielibyśmy się zderzyć gdzieś tam z tymi kontrowersjami, które się wydarzyły wczoraj. Myślę, że dużo ludzi gdzieś ma pytania. Najbardziej chyba w związku też z tym turniejem i z tym kolanem w głowę tego Gracjana. Jak to jest, że tutaj to było zaliczone, a w przypadku tej drugiej walki, Sławek, nie. Ogólnie jeżeli chodzi o Załęckiego z Halmanem, który kopnął w głowę Halmana, który jest w parterze, nie?
Mhm.
I tam nie ma żadnego ujemnego punktu. A w przypadku Labrygi to Labryga został
Nie, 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 nie mieszajmy, bo to łatwo wytłumaczyć. Tutaj większa kontrowersja jest Gracjan Alberto versus Labryga Pasternak. Bo teraz to powiedzą, że a tutaj nie trafił, Halman sam zdecydował.
zdyskwalifikowany, bo zajebał Pasternakowi, nie?
Ja bym zaproponował, żeby z tymi kwestiami jednak poczekać na rozmowę z Piotrem Jaroszem. Ja nie mogę powiedzieć, żebym był specjalistą na tyle od samego przebiegu walki, żeby jakoś, żeby czuć się swobodnie, żeby się o tym wypowiedzieć. Nie przeglądałem, nie miałem jeszcze niestety takiej możliwości, żeby sprawdzić zapis ze wszystkich kamer, które tą sytuację mogły uchwycić. Pamiętajmy o jednym, że obraz, który widzimy, czy to z kamery, czy który widzimy w postaci zatrzymanej stop klatki, jest pod określonym kątem.
To, co może wyglądać pod tym kątem na trafienie w określoną część ciała, jak na przykład w tym przypadku, coś, co wygląda na kolano dotykające głowy, pod innym kątem może się okazać, że ono wcale tej głowy nie dotyka.
Nie no kurde, ale to poczekamy na Jarosza, ale tam...
Michał, ja nie twierdzę, że było tak czy tak.
Ale nie mówmy tak, Krzysiu, nie możemy tak mówić, kurwa, proszę.
Ja po prostu mam... Nie, ja dlatego mówię, że to...
Jak już...
Nie no, dobra, kto wie, może on jest zmiennokształtny, ten, weź mi teraz tego donate'a out. Może jest zmiennokształtny Gracjan i tak naprawdę twarz mu się kurwa skurczyła i tutaj się kończyła, nie? Tutaj. Kto wie, może jesteśmy pod złym kątem, nie? <laughs>
Mieliśmy już kiedyś sytuację taką, że na kamerze wyglądało to jak faul, jako uderzenie. Natomiast druga kamera, która patrzyła pod kątem 90, nie wiem ilu stopni, pokazywała, że nie doszło do dotknięcia w ogóle. Ja tego w tym przypadku jeszcze nie wiem.
Znaczy, inaczej, to też kwestia wygląda mniej więcej tak, że po ilości kontrowersji, które się pojawiły, bo jedną rzeczą jest jakby sam sposób sędziowania i tutaj musimy zdać się po prostu na to, co nam powie Piotrek, to drugą rzeczą też jest to, że no kilka tam rzeczy, jeżeli chodzi o show, nie poszło do przodu, między innymi walka Amadeusza z Józefem, o czym ja też wczoraj dosyć długo, bo byliśmy z Krzysztofem po tym wszystkim u Amadiego i rozmawialiśmy. Więc tutaj też po tej analizie no powiedzieliśmy, jeżeli ktoś czuje się poszkodowany, żeby składali protest, my zrobimy wszystko, żeby to wytłumaczyć, bo to też to, co Michał dzisiaj rano rozmawialiśmy, że sytuacja jest taka, że zapłaciliśmy za show, które chcieliśmy dać, bo wiesz, pomysł tego basenu był przede wszystkim po to, żeby zdynamizować walki, żeby ta formuła mogła być trochę bardziej konkretna.
Mhm.
I w tym momencie no, te pewne pomyłki, no bo w oktagonie było tych gal tyle, że wszystkie błędy zostały wyeliminowane. Tutaj tych błędów kilka się pojawiło. Nie wiemy jeszcze, z czego one wynikają i wydaje mi się, że ta analiza, którą teraz robimy, bo specjalnie
Wynikają
Ogólnie to miało być ta arena do K1. Żeby się ludzie mogli wybić, na przykład kopa w górę jakby od ściany, walnąć kopa i tak dalej. Oni wykminili MMA i ktoś rozkminił, że ściana to będzie podłoga. Co jest pojebane w ogóle. To i powinni na tym etapie powiedzieć, nie, nie, ściana to jest ściana. Traktujmy ścianę jak ścianę, a nie jak podłogę. I to by już rozwiązało wszystko, nie? I zero kontrowersji by było.
Z basenu, kurwa, też.
Tak.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Poczekajcie, panowie, jedną rzecz tutaj dorzucę. No to nie jest to pretensja do kogokolwiek, tylko próba wyjaśnienia pewnego aspektu tej sytuacji. Z jednej strony wszyscy widzowie, my sami oczekujemy pomysłów, innowacji, nowej formuły, nowego pola walki, czegoś innego, czegoś odmiennego, czegoś ciekawego. A to tworzy takie ryzyko, że nie wszystko.
Nie, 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 Krzysztof. Fajnie, że jest nowe pole walki. W ogóle to nie jest nowe, tylko wzięte z hype. Natomiast po to robicie galę co 2 miesiące, żeby usiąść.
A dzisiaj chyba rozmawialiśmy też na temat tego Alberto i ojca Ferrariego. Jesteś w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć? Bo tam podobno było jakieś jebnięcie w wjazd w niego.
Mamy dwa punkty widzenia. Sytuacja wyglądała tak, że faktycznie doszło tam do takiej sytuacji. Tylko ja to, co mówiłem, to, co ja widziałem, bo ja byłem przy tej sytuacji, tylko ja byłem już w momencie, kiedy gdzieś tam widziałem tylko fronta, ale wczoraj też dostaliśmy informację z drugiej strony, że tam najpierw było ruszenie w stronę Alberto pana Darka. Ten temat też wyjaśniamy. Z tego, co wiem...
Ja bym uzupełnił, że to nie była informacja z drugiej strony, tylko to było przekazane przez kilka osób, które były blisko tej sytuacji. I my to wyjaśniamy.
Tak.
My musimy dojść do prawdy. My musimy wiedzieć dokładnie, jak to było.
Wyjaśniamy to. A druga rzecz jest też taka, że podobno pojawiło się już jakieś nagranie z tego, więc też na bazie tego nagrania będziemy ten temat wyjaśniać, nie?
Podeślesz mi nagranie?
Jakie dostanę, to tak, bo tam coś w sieci zostało wyrzucone, ja mam przez researcherów to wynalezione, więc muszę zobaczyć, czy na nim to widać, bo większość nagrań, które jest, jest już po
Dodałem wam, widzowie, ankietę. Jeżeli oglądaliście, to zagłosujcie. Jestem ciekawy waszej opinii.
całej sytuacji, ale jest podobno jedno takie nagranie, które pokazuje właśnie ten moment odepchnięcia nogą, że to tak dzisiaj jest miło nazywane.
Okej. Jak macie ogólnie jakieś pytania, widzowie, to piszcie na czacie też. Zadam każde, nawet najbardziej takie kontrowersyjne,
To ja mam pytanie. Kiedy zostanę przeproszony za kłamstwa przez Krzysztofa? To takie moje pierwsze.
więc możecie napisać.
Proszę
No bo tak, Boxdel się już wypowiedział. Pasternak też się wypowiedział, że jedyne co powiedziałem to, że mam dobry czas w internecie. A Rozpara powiedział, że mówiłem, że mam lepsze zasięgi, że mi się należy jakieś lepsze wynagrodzenie. Chociaż nie wiem, czy to on mówił, czy Kasjo. Na pewno mówił o zasięgach, wyświetleniach, że mam lepsze i tak dalej, nie?
bardzo.
Krzysiu, jakbyś...
Michał, poczekaj, ale ja ci tylko jedną jeszcze rzecz powiem, bo poczułem się osobiście urażony, jak tutaj wyśmiałeś moje tłumaczenie kątów i kamer.
Dobra.
Jeżeli pozwolisz, to ja już po zakończeniu naszej rozmowy spróbuję zrobić taki bardzo szybki, prosty rysunek pokazujący złudzenie optyczne, jakie w takiej sytuacji się tworzy i co może prowadzić do takiego błędu.
No. Nie, inaczej. Wiesz, o co chodzi, Krzysztof? Ja rozumiem, jak jest argument, kąt kamer i tak dalej, tylko tam akurat czarno na białym jest pokazane, że Alberto wali tego Gracka w głowę, wygrywa turniej, nie?
No a Labryga kopie Pasternaka i zostaje zdyskwalifikowany, nie?
Słuchaj, to jeszcze raz powiem, zostawmy to Piotrowi Jaroszowi, żeby wyjaśnił, wytłumaczył.
Tak, no ja wiem.
Ja nie będę bronił, nie wiem, popełnionego błędu przez sędziego, jeżeli gdzieś do takiego doszło.
Natomiast
Jeżeli doszło, to trzeba to przyjąć na klatę, tak? Ja absolutnie tego nie próbuję bronić, ja tylko poddaję pewną wątpliwość, pewną kwestię, z którą mieliśmy już do czynienia.
Tak.
I okazało się, że wtedy błędu nie było, po prostu było to inaczej widać. <clears throat>
Okej.
Na tą chwilę jest zbyt gorąco, no nie zdążyliśmy tego przeanalizować. Jest za szybko i też musimy sobie dać 1-2 dni, omówić to z sędziami w drugim rzucie, po prostu przeanalizować wszystkie rzuty kamer. Jeżeli faktycznie tam doszło do błędu, będziemy się zastanawiali, co dalej.
Powiedz
Dokładnie tak.
mi, Krzysztof, jak od 1 do 10 oceniłbyś galę Fame? Która się odbyła oczywiście wczorajsza.
Ja to znowu zostanę oskarżony o dyplomatyczne i PR-owe bla, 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 bo ośmielę się powiedzieć.
A wypowiedz się nie PR-owo. I tak nic się nie stanie.
Nie, ale ja chcę się wypowiedzieć nie PR-owo, ale troszkę bardziej skomplikowanie. To znaczy, pod względem ilości sytuacji, które poszły daleko nie tak, jakbyśmy chcieli, jak chcieliby nasi widzowie, to niestety trzeba się przyznać, no było tego
Czyli co, ich oświadczenie to jest, a tam niech Jarosz gada. <laughs> My się nie znamy.
sporo. To są te kontrowersje, to jest to szybkie przerwanie walki przez sędziego, które no odebrało nam tutaj pewien show, pewne emocje, na które wszyscy czekali. No to na pewno jest na minus. Z drugiej strony, no kurczę, parę walk po prostu zrobiło takie wrażenie piorunujące, były tak ciekawe.
No, walka Halmana z Grackiem to jest moim zdaniem majstersztyk.
No coś wspaniałego. Ale walka Wrzoska i Tyburskiego, która potem niestety doszło do takiej sytuacji, ale sama walka to była naprawdę fajna.
Kiedy Wardęga zostanie <laughs> przeproszony przez Rozparę?
Odbiję pytanie, przepraszam, za co?
Za to co?
Melduję się.
Rozpara tak. I rzuciłem pewną kwotę. Ogromny pieniądz. Czy
Krzysztofowi.
Słuchaj, mieliśmy spotkanie w ambasadzie Goats, przyjechałem ja z Rafałem.
Zawalczyć.
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć.
O.
Jaka jest twoja wartość?
Nie przypominam sobie, Krzysztof.
O.
W rozmowie padło, rozmawialiśmy o twoich zasięgach. Ty też podkreślałeś,
Ty podkreślałeś.
jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Odbija pytanie, za co? No pewnie chodzi o temat tego...
Jeżeli znaczy podejrzewam, co Sylwester powie, że za to, co powiedziałem na face to face, więc odpowiem. Zapis tego programu dostępny jest na kanale Fame MMA. Każdy może zobaczyć, co ja tam wtedy powiedziałem. Jeżeli wskaże mi bezpośrednio
Właśnie wskazałem. I tam jeszcze jest drugie.
Nie jesteś skłonny zawalczyć teraz.
Przypominać.
Tak, i
Mieliśmy jednak trochę negocjować.
Nie zaporową.
Że zgadzam się, że tego samego dnia zaakceptowaliśmy kwotę. Natomiast to nie jest tak, że
I rozmawialiśmy tam o innych
zaakceptowaliśmy kwotę od razu. To ja tak.
minut, kilkudziesięciu minut.
Dobrze, mamy szybko decyzję, ale jednak próbowaliśmy tą kwotę zbić.
Znamy głos jednej i drugiej.
Kolejne pytanie, to jest bardzo ważne. Odnośnie ochrony i tych relacji zawodnik-ochrona, jakby mówmy po imieniu, nie? Wiadomo, że on nie chciał mu tego zrobić, ale jednak rzuca się na zawodnika po walce, wywraca go, nikt nic nie robi. Później podnosi tego zawodnika, który jest kontuzjowany już, z rozjebanym ACL-em, czy tam kolanem, czy nie, jakby nie jestem lekarzem, więc nie będę już tutaj detali mówić. Nikt nic z tym nie robi. No i dlaczego tak jest, nie?
No powiedziałem, o jakie słowa chodzi. No może się niech odniesie stricte do słów.
Michał, ja staram się nie używać słów nieparlamentarnych na wizji publicznie, a żeby opisać i ocenić tą sytuację, to szczerze powiedziawszy brakuje mi słów. Nie ma takiego prawa, żeby zawodnik czy ktokolwiek inny bez odpowiedniej akredytacji określającej jego dostęp znalazł się czy to w oktagonie, czy w polu walki. To jest niedopuszczalne.
Czyli potępiasz zachowanie ochrony.
Sytuacja nie powinna mieć miejsca. To jest, ja nie wiem, znowu, niestety mieliśmy za mało czasu, niestety
Ja tak tylko dam informację, że generalnie wczoraj po całym incydencie została wezwana policja, została sporządzona notatka, reszta już...
Policja, jest zgłoszenie na policję?
Tak. My jako organizacja...
W sensie Piotrka? Piotrka?
Nie. My po prostu zgłosiliśmy od razu incydent.
Okej. Okej.
Zgłosiliśmy incydent, przyjechała policja, opisaliśmy sytuację, w następnym kroku po prostu adwokat Marcina, z którym byliśmy też wczoraj cały czas w kontakcie, przejmie sprawę, bo tutaj na pewno pójdzie zgłoszenie. Zgłosiły się też osoby, które jakby były świadkami tego wydarzenia i tak dalej, więc jakby proceduralnie zrobimy wszystko, żeby tą sprawę wyjaśnić. Zabezpieczyliśmy też nagrania z kamer i z monitoringu i będziemy to przekazywać, więc teraz tak naprawdę ruch Marcina.
Też widzę pytanie odnośnie tych poprzednich gal. Jak to wygląda teraz z opłaceniem tego wszystkiego?
doszło do opóźnień wypłacenia wynagrodzenia zawodnikom w poprzednim roku. Fame stoi bardzo dobrze, nie ma żadnego zagrożenia tutaj, nadrobiliśmy opóźnienia.
Kwestia Tyburskiego. Co teraz z Piotrem Tyburskim?
To się okaże. To jest za wcześnie, żebym mógł na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że przedstawiliśmy tutaj razem przedstawiliśmy po prostu nasz pogląd na tą sytuację, jak to widzimy. Ja nazwałem to po imieniu, to ja zgłosiłem to na policję, więc myślę, że moje stanowisko jest jasne, natomiast jest jeszcze za wcześnie, żeby deklarować cokolwiek, czy obiecywać, co się wydarzy.
Jeszcze jedno w odniesieniu w ogóle do ochrony, bo to się w ogóle nie powtórzyło. Cześć Piotr, zanim jeszcze ty zaczniesz mówić, to jeszcze dokończę jeszcze jedna rzecz w odniesieniu do ochrony. Pamiętajmy też, że trochę inaczej mieliśmy zrobiony skład ochrony teraz. Były dwie zupełnie niezależne firmy od siebie, więc też chciałbym urwać trochę ten wątek wrzucania, że to ta ochrona albo tamta. My czekamy w tym momencie na wyjaśnienia i nie wskazujemy nikogo palcem, żeby też nie było tak, że znowu ktoś powie, że my kogoś oskarżamy
Dzięki Bartosz za kolejne 50 wspierających.
w tej danej chwili na jakiś temat. Nie, na tą chwilę wszystko analizujemy i chcemy zweryfikować, jak w ogóle wyglądał proces wprowadzenia Piotrka do oktagonu, bo już mniej więcej wiemy, jak to wyglądało, ale no bez takiej stuprocentowej pewności wszystkich zapisów z kamer, no
Mocny gość.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
nie chciałbym też, żeby tutaj się to przewijało.
Tak, Tomku, ja jeszcze dodam jeszcze jedno,
Sekundkę, sekundkę jeszcze, bo jest duży spam odnośnie tego.
Dzięki, dzięki Slade.
Widzowie, już też powiedziałem Krzysztofowi, że to chodzi o te podkreślanie, jakie ma zasięgi, Sylwester i tak dalej. Jak sobie cofniecie, to Krzysztof się na ten temat wypowiedział.
Dzięki Dziubasek.
No nic więcej tutaj nie zrobimy, bo tak samo i rzecznik mówi, że kwestia, która no nie jest już do
A ciekawe właśnie, czy... No dobra, to tej kwestii nie chcą wyjaśnić, dlaczego poszła... Ojej, ale skurcz. Dlaczego poszła ściema, ale a dlaczego na przykład od 13 miesięcy nie dostałem, nie mam zapłacone, czy tam od 12. <clears throat> Za prowadzenie konferencji. Przecież poprowadziłem, nie? I jeszcze dodatkowo wystąpiłem na kilku programach. O co chodzi?
poruszenia tutaj.
Może wiecie, ja nie wiem, może coś źle zrobiłem na tej konferencji. Ja bym chciał wiedzieć po prostu.
Tak więc, żeby...
Nie chciałbym po prostu, żeby znowu padły jakieś słowa, które ktoś wykorzysta lub zostaną zinterpretowane w sposób, którego my nie chcemy. Chcemy być w 100% precyzyjni, a w takiej sytuacji nie będziemy precyzyjni, no bo wiemy, że rozmawiamy sobie i to, co my uznamy, że powiemy, ktoś może inaczej zinterpretować i znowu z tego zostanie rozpętana tak zwana
No ale właśnie teraz możemy to wszystko załagodzić, nie? Jakby podałem dokładny cytat. Skoro Krzysztof mówi, że nie pamięta, co wtedy było mówione, a wtedy powiedział, że pamięta, że to ja się powoływałem, to wystarczy powiedzieć, no przepraszam Sylwestra, że wtedy powiedziałem, mimo tego, że nie pamiętałem, co mówił, to Oskarżyłem go, że on mówił o wyświetleniach, zasięgach, że ma teraz lepsze zasięgi, jego wartość i tak dalej. No o to chodzi, nie? No jakby ja wyciągnąłem rękę, mimo że dzisiaj mamy rocznicę. Zobaczcie, 9 lutego był ten program. Minął dokładny rok. Dziś mamy rocznicę. Znowu możemy to wyjaśnić. Wyciągam po raz kolejny rękę, wysoki sądzie. Rok czasu czekałem. Wyciągnąłem rękę dziś. Jeszcze raz. Mimo tego sponiewierania. Jeszcze dziś, po roku, dokładnie w rocznicę, miałem nadzieję, że te słowa zostaną sprostowane.
Jasno widać, że kolano kopnięte przez Alberto trafia w głowę Gracjana. I tutaj oczywiście, no to już każdy wie, bo też widział, to jest akurat tutaj na tym poście to jest z tej perspektywy, ale jest z boku też było kamerą nagrane, jak Labryga, który zresztą sam się przyznaje, kopnął Pasternaka w głowie i go odłączyło z tego, co widziałem, jak ty mówiłeś. I teraz bym prosił o statement.
Fajnie, że ludzie na to zwracają uwagę, no ale tam to jedno zdanie jest niepotrzebne o tym, że Fame ma podwójne standardy i to jest gdzieś wiązanie nas, sędziów, z jakimiś prywatnymi sprawami Sylwestra z organizacją i to jest niefajna narracja.
Nie. Ja napisałem, o co tu chodzi? To jakieś podwójne standardy?
To jest jedyna organizacja, w której ja tak dużo czasu poświęcam na rozmowę z zawodnikami, na odprawę. Labryga w dwóch chyba wywiadach powiedział, że były to odprawy, tego nikt nie podważa, no bo to już by było śmieszne, gdyby ktoś powiedział, że my nie poświęcamy tam czasu, bo ja staję czasami na rzęsach, żeby to wszystko tam miało ręce i nogi i żeby każdy był zadowolony.
Skrzywdzili tym sędziowaniem.
Bo mówię, my zajmujemy się tym profesjonalnie, więc odprawa była długa, było wszystko wytłumaczone.
Widowisko i federacja też, nie?
Co mniejsza, no każdy zawodnik dostaje regulamin, który jest stworzony. To nie jest jak w niektórych organizacjach, tutaj w Fame MMA regulamin jest przedstawiony, no nawet i miesiąc czasu tutaj chyba był wcześniej stworzony. Podpunkty, ja tam wczoraj nawet na moim Instagramie pokazałem, który podpunkt dotyczy tej ściany skośnej, bocznej, tylniej, też jako podstawa, czyli to jest ściana boczna jest jakby podstawą też parteru, nie? Czyli jeżeli dotykamy plecami, nie sędziowałem na tej gali wielu walk, bo tak naprawdę wyszedłem tylko do walki Labrygi i może się okazało, że jestem za dokładnym sędzią, jeżeli o to chodzi, bo kolano, które jest w walce Gracjana i Alberto, tak? Rzeczywiście było kolanem, które no było faulem, nie? Ten sędzia tego faulu nie zauważył. I
O, okej, czyli jednak przyznanie racji, że jednak w tym poście to dobrze opisałem. To znaczy, że turniej wygrał Gracjan?
Na to chyba wychodzi.
Obiektywną na tamten moment. On stoi w jakimś miejscu, widzi tą sytuację, ocenia ją i podejmuje decyzję w ułamkach tam 2 czy 3 sekund. No w tym momencie widzimy, że to kolano rzeczywiście doszło i powinna być ta walka przerwana, ogłoszony faul, wznowiona. I to nie są podwójne standardy, tylko to jest po prostu błąd sędziego. Ja zachowałem się w sytuacji Labrygi zgodnie z regulaminem, zgodnie z tym, co wytyczyliśmy, zgodnie z tym, co dogadaliśmy z zawodnikami, z organizatorem, zgodnie z regulaminem, który jest ujęty, jest dostępny. My nic tu nie ukrywamy. Takie były zasady. Ja na 2 godziny przed rozpoczęciem gali zaprosiłem wszystkich zawodników do tej przysłowiowej wanny. Pokazywałem
No dobrze, czyli wychodzi na to, że się przyznali, że to był błąd. Jeżeli to jest przyznanie się do błędu, że był błąd sędziowski, no to Gracjan wygrywa turniej i chyba ci, co obstawili na Alberto i wygrali kupon, no to będą mieli anulowaną przynajmniej tą walkę, nie? <clears throat> Czy coś w tym stylu.
te wszystkie
Nie wiem, jak to zostanie rozwiązane. Nie mam pojęcia, jak to bookmacher robi później.
rzeczy. Wszyscy powiedzieli, że wszystko rozumieją, mają tą świadomość. Uczulałem. Co mniejsza, jak wejdziesz na początek walki Labryga-Pasternak, przed rozpoczęciem jej byłem jedynym sędzią, który zaprosił zawodników do środka, powiedział: panowie, jest taka stała regułka w MMA, którą się robi przed ważnymi walkami.
Mhm.
Stwierdziłem, że to jest ważna walka i warto przypomnieć im o przepisach. I powiedziałem: panowie, znacie zasady, słuchajcie